Złożyliśmy jako zarząd, złożyliśmy w ramach Rządowego Funduszu Rozwoju Dróg dwa wnioski, otrzymaliśmy dofinansowanie i tutaj wspólnie z gminą Woźniki, tutaj chciałem serdecznie podziękować panu członkowi zarządu Alojzowi Cichowskiemu za świetną współpracę, także burmistrzowi miasta Woźniki Michałowi Aloszko za fantastyczną współpracę i wspólnie będziemy dalej kontynuować remont dróg powiatowych i wspólnie z wielkim wkładem 50%, wspólnie właśnie z gminą Woźniki będziemy remontować odcinek drogi powiatowej przez Pakuły. I tam otrzymaliśmy dofinansowanie właśnie z rządowego programu. Chcemy przetarg ogłosić na początku września. Chcemy całość inwestycji rozliczyć do końca listopada, żeby ten odcinek był wyremontowany. Tak samo złożyliśmy drugi wniosek, ale tu już muszę powiedzieć, bez udziału wójta gminy Pawonków, bez udziału tutaj strony właśnie gminy. Tutaj z wielkim zaangażowaniem pan członek zarządu Leszek Matyja bardzo zabiegał, żebyśmy zrobili ten odcinek. Chodzi o Kośmidry, o drogę powiatową, Koszwice, Kośmidry, Lubliniec i ten odcinek będziemy także remontować, ale bez udziału gminy Pawonków. Chciałem tu podkreślić, sami będziemy go remontować wspólnie z Funduszem Rozwoju Dróg i też to są odcinki około 2 km, ogólnie tylko mówiąc, około 2 km i Pakuły, i Kośmidry i tam chcemy zrobić nową nakładkę, odwodnienie i tak dalej, i tak dalej. Też planujemy to na początku września ogłosić przetarg i rozliczenie do końca listopada.